Dzień dobry, Wojciechu.
O, dzień dobry, znaczy, no, dobry.
Dobry wieczór. Już, bo ciemno się robi się.
Właśnie, ale chcę wam powiedzieć,
A czekaj, Krzysztofa przywitam. Dzień dobry, Krzysztofie. Nie ma.
pojechał zabrać mi rzeczy.
Pojechał gdzieś, no.
Zabiera rzeczy.
A co tobie zabrał?
A co ja nie boję, nie bo jestem na świeżym powietrzu.
No to zapal. A co on tobie zabrał z rzeczy, z paczki?
O, to zdążyłem schować. O, jeszcze cukierki.
Tutaj jego rzeczy są. Przecież te wszystkie rzeczy tutaj jego są. No to mu pokażesz, no, jak on przyjedzie. Nikt nie zabiera twoich. A on to twoje, z torby te zabierał, tak?
No.
Niegrzeczny.
Gdzieś.
To lajta dzisiaj nie ma.
Na razie nie.
Co tam jeszcze, Wojtek?
Pojechali.
Pojechali zawieźć jakieś te klucze.
No, papierosa palę.
Pospałeś trochę?
Nie, wszystko jest okej.
Telewizora nie włączyłeś sobie nawet? Co ty? Siedziałeś tak w domu?
Nie, o, bo Krzysztof mówi, że trzeba oszczędzać.
Na obiedzie byłeś w Zodiaku?
No byłem, otworzę ciebie.
Masz... Otworzysz mi?
Tak.
To chodź mi otworzysz, ja pojadę, bo też... Czekaj, trzeba wziąć te kartony. Masz to twoje. Po twojej paczce. To tam pod kosz zanieś, no, pod choboka.